Hejka kochani, dzisiaj lecimy do Tediego, patrzcie kawkę i widzimy się w środku. Jestem na dziale, o którym kompletnie nie mam pojęcia, więc będę tutaj mocno improwizować. Myślę, że ograniczę się tutaj do podawania cen nazw z etykiet. Tak, tutaj niepodważalnie i bezapelacyjnie zaczyna się męski świat i tutaj Danuta bardziej by nam się Stanisław przydał. Stasiu, dzisiaj to jest twój dzień. O, ta żółta tak do mnie krzyczy, więc może sobie ją otwórzmy, zajrzyjmy do środka. To jest jedna półeczka, to się wyciąga i zobaczcie, jaka tam jest duża komora. No, trochę narzędzi tutaj można zmieścić. No i też się nie zgubi. Konkretny żółty kolor. Chyba ładniejszy niż ten pomarańczowy, jak myślicie. No i jest tutaj tych skrzynek do wyboru. No ta z czerwonym też ładna, ale zapewne nie o ładność tutaj chodzi, a o funkcjonalność. Lampa LED 25 zł i jak widać można ją zabrać pod namiot. Idealne rozwiązanie, ale zapewne też używać w pomieszczeniu. Tutaj jakaś kamerka, również 25 zł. Duża żółta latarka LEDowa 25 zł. Te mniejsze 7 zł na baterię. Jakiś organizer na śrubeczki, czy na kręt, no, czy na jakieś inne pierdoły 10 zł. Jakiś zestaw płyt warsztatowych 350. Nie bardzo wiem, do czego te płyty, ale zainteresowani na pewno będą wiedzieć. Łącznik światła, ładny kolor, nie? Przedłużacze, wtyczki. Widzę tam też nawet jakąś lupę. Żarówki, żaróweczki. Może odjadę trochę kamerą, żeby można było zobaczyć ceny, bo to nas najbardziej interesuje. Wycieraczka samochodowa 5 zł, chyba bardziej myjka samochodowa, aniżeli wycieraczka. Chyba tutaj coś tu jest pomylone. O, są i akcesoria rowerowe, czyli tak dla nas dziewczyny również. I oświetlenie przód i tył 12 zł. Tutaj takie zabezpieczenia, linki. Który kolorek? O, ta linka wydaje się taka konkretna i chyba fajniejsza od tamtych, jak myślicie?
Są i odblaski i tutaj mamy pełen zestaw, opaski i emblematy. O, i kamizelki. Linka elastyczna 6 zł, ale nie jest to za krótkie? Ile to ma metrów? Nie wiem, nie napisali. Ale krótkie trochę, nie? To chyba powinno być trochę dłuższe. No nie wiem, nie wiem. Gaśnica 25 zł i to jest zawartość 1 kg. Uniwersalna osłona do szyb, przeciwszromowa i przeciwsłoneczna 70 na 208 zł. Dętka do roweru 6 zł i tutaj jest chyba jeden rozmiar, 20 z tego co widzę, ale może gdzieś tam dalej są jeszcze inne rozmiary. Zerknijmy. O proszę, jest i zestaw naprawczy 5 zł. I ten zestaw zawiera wszystkie akcesoria widoczne na zdjęciu, na opakowaniu, plus 5 łatek. Fotelik samochodowy, raczej ta nakładka od 15 do 36 kg, 15 zł. Linki do bagażnika, tutaj jakiś pająk spinacz, no ale wiemy o co chodzi, 6 zł. Pokrowiec na rower, wymiar 2 metry, 5 zł. No może na rower to niekoniecznie widziałam, ale na motor jak najbardziej tak. Fajna samochodowa ściereczka, 40 na 46 zł. Tutaj te zestawy do naprawy roweru to chyba to, co już widzieliśmy, ale to jest chyba taki niezbędnik dla każdego rowerzysty, tak sądzę. Lustereczko, lustereczko, powiedz przecież, kto jest najpiękniejszy na świecie. Lusterko wewnętrzne, ale do czego nie wiem. Ale fajny <laughs> dzwonek rowerowy z tą wściekłą chmurką, 5 zł. Opaska odblaskowa na nogawkę. Światło rowerowe tylne LED 6 zł. Tutaj jakaś kieszonkowa latarka, a nie, to jest lampka rowerowa tylna. Zapachy do samochodu, a zerknijmy do tego słoja, 6 zł. No i akcesoria do sprzątania samochodu, jakieś nabłyszczacze, duża butla, 25% gratis, 12 zł i płyny do spryskiwaczy. 5 litrów 5 zł, więc to jest no świetna, świetna cena. No i woda demineralizowana, również 5 litrów 5 zł. Różowiutki płyn do chłodnic, 4 litry 25 zł i to jeszcze z lejkiem.
Czarna opona, tutaj jakiś preparat do opon, 500 ml, 12 zł. To pewnie chyba jakieś czarnidło, tak myślę. A Stasiu się tutaj uśmiecha pod nosem, więc ja nie wiem, jak to będzie. Gąbka z mikrofibrą, 6 zł, ładny kolorek. Gąbka obszyta irchą, 5 zł. O, to chyba każdy taką gąbeczkę ma. To jest chyba bardzo dobra cena, nie? Zapachy do auta za piątkę. Oj, zobaczcie, mamy też zawieszki do bagażu. Czyżby to już był koniec, jeśli chodzi o męski świat? Tutaj taką zapowiedź strzeliłam, a tu co, Stasiu, no. Koniec, będziemy kończyć, no. Skrobaczka do szyb z latarką. Oj, to może być hicior, ale gdzie ta latarka? Nie wiem, nie widzę. Poncho przeciwdeszczowe, no, taki płaszczyk przeciwdeszczowy. I tam widzę, że pod spodem są też takie żywsze kolory. I to wszystko za piątkę. Zestaw z mikrofibry. I tutaj mamy ściereczkę, rękawice i gąbkę. Wszystko z mikrofibry, gąbka do usuwania owadów. O, i to jest znak, że ten dział połączony jest z działem dla zwierzaczków, więc po skończeniu tego działu na pewno przejdziemy sobie na dział dla zwierząt. Ale tu kolorowo i to jest poduszka podróżna za 5 zł. To się chyba dmucha, tak sądzę. Nie wiem, jak wiecie, to napiszcie w komentarzu, ale czy to może być wygodne? No nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem. Pasek na bagaż. Fajne zawieszki na walizkę. No takie śmiejące małpki. No tak, ale zawieszki już oglądaliśmy, więc tutaj się powtarzają te akcesoria. I od razu nawiązanie do tematu podróży, czyli wszelkie olejki i różne preparaty do opalania. Tu jest tak wszystko przemyślane i tak naprawdę te działy są połączone ze sobą. No i dobra, przechodzimy już na dział dla zwierzaków. Miseczki dla piesków. Czy ten piesek z obrazka macha do nas właśnie łapką? <laughs> Chyba tak, 18 zł. Ten podajnik z tą piłką to musi być niezła zabawa nie tylko dla psa, ale i dla właściciela. Bardzo dużo widzę właśnie ludzi spacerujących właśnie z tym gadżetem i zabawiających swoje zwierzaki. O, i tutaj też taki chwytak, to chyba taki bardziej siłowy. Kto silniejszy, właściciel czy pies? <laughs> Oczywiście żartuję. I nie znam zastosowania tego sznura, chętnie się dowiem, jak wiecie, to napiszcie w komentarzu.
O, a tutaj coś znowu do rzucania na podobieństwo tej piłki. Tutaj takie kółeczko. To musi być naprawdę fajna zabawa. I coś dla posiadaczy rybek. Macie akwarium z rybkami. Ja kiedyś miałam za dzieciaka takie 100-litrowe. Oj, było przy tym robota, ale to dawało bardzo dużo radości. Pamiętajcie, jak jesteście tutaj nowi, koniecznie zostawcie serduszko w komentarzu. Jeśli wpadacie częściej, zostawcie 2 serduszka. Kuwety dla kota. Woreczki dla psa. I mamy 50 sztuk za 5 zł. Szampony również za piątkę. No i tutaj jakieś kocyki. I kolejna zabawka dla psa. Nie wiem, jak to działa, chyba tylko po prostu tak do noszenia, żeby sobie zwierzak ponosił. No nie wiem, jak wiecie, to napiszcie w komentarzu. No i jedzonko najpierw dla kota, tam dalej widzę, że również dla psa. I słuchajcie, to jest tak wielka i ogromna alejka. No postaram się tutaj przejść po tej alejce i mniej więcej Wam pokazać, co tutaj jest, ale tu jest tak wielki wybór, naprawdę. No jest w czym wybierać, także dowoli, dowoli. Nie mam pojęcia, jak to cenowo wypada, więc jak kupujecie taką karmę dla zwierzaków, to napiszcie w komentarzu, czy to jest dobra cena, czy to jest słaba cena. No i nadeszła ta chwila, chwila dla Danki. Danuta, działaj.
No nie wytrzymam, jest nawet pizza. No i frytki. Nie, no słuchajcie, ja nie wiedziałam, że są takie przekąski dla zwierzaków. Jak mogłam pominąć tego hamburgera, nie wiem. No i na koniec zobaczcie, na co trafiłam. Cała szafa okularów do czytania, więc sobie takie przejrzymy i ja już będę się z Wami żegnać. Mam nadzieję, że filmik Wam się podobał. Jeśli tak, to zostawcie łapkę pod filmem. Bardzo dziękuję za to, że byliście, za poświęcony czas. Jeśli planujecie tutaj jeszcze wrócić, możecie zostawić subskrypcję. Za to bardzo mocno dziękuję. Do następnego. Pa!